Żeby się... O matko, biega. Matko, ile... Ile ich tam... O! O nie! Nie do mnie tylko, proszę.
No już, martw się.
A już, już. O matko.
Co? Nie. Ja tak śmierdzę?
O matko, Bartek.
No ja mówię ci, że jestem menelem.
Ale tak śmierdzi, jakbyś, jakby Menel przyszedł. Serio, nie żartuję. O fu. O fu. Przysięgam, śmierdzi jak Menel. Kurde!
Więc...
Kurde no. Szkoda. Dobra. Jeszcze wygram.
Dobra, gram tu. Dobra, no. To taka pułapka niskich lot. Nie, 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 nie. Nie, nie wyjaśniło się Mantex. A, widzowie na YouTubie mnie rozśmieszyli, bo dodałem sobie filmik, że zagrałem z moim idolem, co jest prawdą. A widzowie napisali, że oni też chcieli ostatnio zagrać ze swoim idolem, ale nie mieli stu dwudziestu złotych. Śmieszne to było.
Pięć. Kurde, dupek. Kurde, dupek, no. To powinno być zwycięstwo. Ach. A, tam dupek. No dlaczego nie to? Aleksandra! Dobrze, nic się nie stało. Nic się nie stało się. Obudziłam kogoś? Przepraszam za te krzyki. Muszę, muszę, muszę odstawić. Muszę odstawić.